O kurwa. Yy, na mainie mam yy, spela dwa, a na Smurfie, znaczy Smurfie, yy, spela jeden, czyli mistrza. Iś. No kurwa. Iś. O!
Dziwne.
Padło! Nie zajebało w słupek, a nie w poprzeczkę.
Jadło. Dziwne.
<laughs> Możesz tak pisać, ale przez S. Bo, <laughs>
No, bo banita, banito będzie.
bo banują. Iga! Wygraliśmy to. A przegrywaliśmy.
Dziwne. Chyba ta.
Ale łatwo.
<laughs> A przed chwilą, o kurwa.
Muszę to chyba odrzucić. Odrzucić czy zezwolić?
Odrzuć, odrzuć.
Odrzucić, bo banują. To tak A, to chuj.
Bo banują, no.
Kurde. Chciałem być tak dobry. Dać wolność słowa, ale no.
To nie jest, no, to nie jest kick, to, to, to nie można.
A. Trzeba przejść na kick-offa, jak będzie was więcej. Tam będziecie mieć wolne słowa. Ale ładnie, ale ładnie oddał. Iś.
No, no.
Kurwa.
Eh.
Jakby znowu była poprzeczka. Trzecia.
<laughs> Pisie.
<laughs> Trzecia wieża. Gdzie? W piździe, kurwa.
<laughs> No tak to z- Piszczaka tak mówiła.
Nie. Nie leci. Idzie na ciebie. Kurwa.
Oddał.
O, o, o. Ech.
Jego chomik się nazywa Nat.
A czemu nie pod?
Ale gówno. Eee, Nat chomik. Tylko dał ten, litrówkę. Błąd ortograficzny.
No właśnie. <laughs> Chomik pod odkurzaczem.
<laughs>
Albo chomik pod szafką. Taki oj.
Kurwa, ale, ale, szambo padło.
Zgnieciony chomiczek.
Aż się rury zapchały. Nie no, ten baner jest tak zajebisty, że każdy go będzie używał. Już go kurwa wszyscy używają, nawet ja.
No nawet ja.
No. Kur...
No to mi zepsuło, bo baner gołębia był moim wymarzonym banerem.
A ja lubiłem tego z królika i gołębia.
O Boże.
Aj, odbiłem, kurde.
O kurwa, nie trafił. Jakbym się spodziewał, to bym ja trafił.
O kurwa, jak broni.
To jest młody częstochowianin.
Broni jak ojciec portfela, kurde, jak chcesz te V-boxy kup kupić, te V-boxy czy dolce.
Nie wiem, jak nie zdążyłem. Piłka leciała w moim kierunku.
O kurwa, nie trafiłem. No, kurwa. Co? Jak? Iskry leciały.
Twoje autko jakiegoś wylewu dostało i pewnie to jakoś zghosthitowałeś.
No ja bym się przyznał, jakby nie trafił, ale ja tu trafiłem.
To widziałem przecież na powtórce.
Żeby to mi się tak zdarzyło tylko raz, chłopie.
Kurwa, w tenisa gramy. Yy, w tenisa.
Za miękkiego. E, Załęckiego. W Denisa gramy. Boing.
Weź, bo nas jeszcze, do nas jeszcze pojedzie. Tym piętnastolatkiem.
Chłopie, on jest taki zasadowy, że go kwas się nie trzyma.
Taki jest. Nawet zasad ruchu się nie ten słucha.
On się... <laughs> Tak.
<laughs> Kurwa. No kurwa, tak blisko.
Boże, ty co zawraca w pikosekundę.
A, o.
Nice shot.
Oeo.
<laughs> Dźwięk mój go wyśmiał. Nice shot. No i co?
Dzięki.
No, nice shot. Przejęcie, pierdolnięcie. Tak ma być. E, gwizdaj to kurwa, już. Ja znam te sztuczki kurwa z tym staniem. No. Lepiej niech gwizdał dwie sekundy przed czasem, zakończeniem.
Oczywiście na naszą korzyść.
Tak.
<laughs> Ten dźwięk. Pli.
<laughs>
Ech.
Ja muszę tymi dźwiękami się pobawić. Pododawać. Już mam swoje takie asy.
Lawerle, ja widzę, że z... zmieniłeś na starego.
Kurwa, Porsche nie widać. <laughs> Dobrze powiedziałeś.
Aha.
<laughs> U mnie widać gierce. To też się sklipuje, kurwa. Stary overall. Overlay.
Kurwa.
Ale ładnie. Jak Zlatan. Zlatan Ibrahimowicz. Ale że on tego nie obronił? Jak y, dziesięć strzałów wcześniej?
Bo strzelał i się poszczał. Szczał, szczał się poszczał.
Czy mur? Postrzelał w mur. Kurwa.
O, to, to jednak już nie szczał.
E.
Znowu, z, znowu gramy z podchomikiem.
Lepiej go pilnuję, kurwa, bo chomik pod pres. Chomik on the pressure będzie. Kurzać go wciągnie. No celowałem na długiej.
O. Już się nie lubię z tą grą.
O kurwa. Jak ją pierwszy raz zainstalowałem, to ja jeszcze miałem taką nadzieję, wow, mam fajną gierkę. Połączenia pasja z zainteresowaniem, samochody. Piłka z samochodami.
<laughs> Ta koza. Boż. Fuj.
Kolejny.
Powiem ci, jebie, jebie mi, wiesz czym?
Gównem?
E, potem. Jak kurwa w szatni.
No zapchany.
Nie, to nie ja, i no, oni.
O kurwa. Ła. Wszedł we mnie.
Jakiś napalony, kurwa, na mnie poluje i czeka u bram. E! O kur... Ona na mnie poluje i czeka.
<laughs> Na Mongols.
To ja impostor, kurwa, bardziej chciałem dośrodkowanie ziemne.
Spokojnie mnie też wybuch. Najwyżej, najwidoczniej m- lubi mylić piłki.
Kurwa, myślę, że trafił.
Dziwne, czempion myli piłki. Jeszcze jaki wysoki czempion.
Nie strzelisz, kurwa.
No to nie fair jest, bo ja nie mam tego D L C do, do tej drugiej piłki.
Można bakę smodzie będzie.
No nie, bo zamiast w tą drugą piłkę trafiać, to we mnie trafiają.
Bakę smod im się pierdoli chyba.
Tak.
Ciebie ten zamienia na piłkę, która im się miesza.
Tak. Ciebie też od czasu do czasu, jak widać.
I oni myślą, że tak mocno pierdoleni, że aż piłka wybucha.
<laughs> Tak.
O!
Nie mam pojęcia, jak ja tego nie zablokowałem. Oho.